Kazama, ja od, odkryłem twoje konto na Instagramie selfie z ludźmi. <laughs> Tam masz followa od Roxy Węgiel nawet.
Co?
No.
Ka- Kazik podniecony. Roxy Kręgiel mu followa dał.
Ty, nie no, ja ja se robisz? Serio?
Nie no, se- serio mówię.
Czekaj, już wchodzę na to konto.
Ja pierdolę, Roxy Kręgiel mu followa dała, tak.
Serio? Ej, obserwuję mnie, serio, ej. Co jest?
Kurwa, Roxy Kręgiel. Ja.
A, no nie ma mamo! Jestem. Cicho, nie ma mamo, wywaliłem jednemu stołu.
Stół mu wyjąłeś?
<laughs>
Kod kazama pięć w sklepie Fortnite.
Jest boksowany! Full box!
Idę, idę, idę.
sto!
Zero, dead.
Nice! Co? Co to było? Co? No co jest? Jak ta snajpa leci? No bo nie mam broni na daleko. O, co jest? Co to jest?
Ja walę.
Co to jest, stary? Co to jest?
Kurwa,
Piętę walnąłem!
Kazik sto kurwa na jakąś rurę zajebał, nie?
Ja walę. Tu szybko kazała.
Poleciałem na snajperkę. Druga snajperka, nice. To jest miejscowa snajperka.
Też mam snajperkę, jak coś.
Dwie snajperki, bro.
Ja też nie mam broni, ja mam snajperkę.
O, kolejna snajperka, zajebiście.
Co?
Mam taką sytuację, że ludzie się biją, oni będą wychylać zaraz i ja dostanę heada ode mnie. Co, Kazik?
No co? Jak ty żyjesz?
Gdzie ty jesteś?
No co jest? No co jest? No co jest grane?
Co ty robisz?
No zabijam chłopa, ale nie mogę go zabić, ziomek.
Widzę. Okej. Halo, Kazama.
Co? A dobra, tu jest kolejny run. Ja stary... Co jest?
O!
Ej, mam buga! Ja walę! Widziałeś to?
Widziałem! <laughs>
Co?
Gdzie stary, stary złapało. <laughs>
Co ty robisz, ty? No co ty robisz? Ja walę! <laughs> Klipujcie to, klipujcie to, klipujcie to, klipujcie to!
A! Co? To są żarty jakieś. Chłopie, celowałem idealnie w czubek głowy. I dostał w ciało, to jest niesamowite. Nie no, stary, da się. Na przykład ja mam takiego kolegę, co jak miał czternaście lat, to on komentował mecze. I właśnie robił też głos taki, że niby jest doroślejszy. I dzisiaj jest komentatorem, chłopie, normalnie sportowym.
A, widzę ten. A to ten twój kolega to ten? To ten Dariusz Szpakowski, czy kto?
Nie. To jest bardzo trudna misja, jestem w bardzo słabym położeniu aktualnie.
Kaset. Pendrive'a.
Oni są kurwa na ani?
Ja pierdzielę.
Budować, nie da się tam budować bez skała.
Chyba ich ten orzeł oczarował, ty.
Czekaj, ja ostatnio...
Ej, jak on zginął jeszcze? A, bo ja go dobiłem, dobra.
Nie.
Dobra, rozwalony.
O, widzicie, Kazikowi Zena dałem.
Kazama...
Od razu wszystko wchodzi, nie?
Kazama się
Chodzę na chwilę. E, leży!
Ja chodzą w plecy.
Ale to było piękne! O, ale teraz zshotowałem chłopaka, szczerze troszkę. Ziomek coś się zblokował chyba. <laughs> No nie wiem, co to było. No mój domek mi lecą nawet. No ja nie mam lotu, no ja jestem dead, stary, no nie wiem, co mam zrobić.
No ja mam snajpę, no to jest sobie żart, ta gra to jest taki żart. Najlepszy landing stary ląduje na skrzynce i chłopie, gościu ma z floor loot, a pompę, ja łapię snajpę ze skrzynki. Się chyba podnoszą, stary. Uhuhu.
Nie, no to jest żart jakiś chyba, nie? Gdzie snajpy? No trzy snajpy, no to jest żart już.
Nie ma formalności, nie wnerwimy ceny.
No stary, ale napisz mi, proszę cię, ja ci nie będę tego zwijał.
Nie. Ale nie, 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 nie. Dopóki nie, nie ten.
To było, widzowie.
Co jest k***a? Co to jest?
Nie chce mi się.
No, no, super.
<laughs> O kurde.
Tak się zdarza.
Ej, ej, wejdź, wejdź wyżej.
No bo dobra, bo nie wiem, czy macam, dobra.
Mam pada, chodź, mam pada, dawaj, leć. Lecimy padem. O ja cię kręcę.
I dopada, no Kacpi, szybko pad! Co ty robisz? Pad jest tam, szybko.
Jestem w zonie.
Ja walę! <laughs>
Wszystko okej?
Nie no, chłopie, co żebyś to widział?
Tam co się stało?
No nieważne, stary, nieważne.
Ja pier...
Kazama, nie mogę się skupić.
Ja też. Pamiętajcie, że wygracie duo, a nie solo jak coś.
Wygramy solo, mordo!
Czemu każdy gra solo?
Gdzie jesteś, mordo?
Proszę, złączcie się razem. No i idź do niego Kacpix, proszę cię. Jest, w końcu, brawo.
A stary, no!
Dobra, macie git.
Pomocy! Kasi! Kasi!
Dobra, z niebios! Ci pomogę.
Pomóż mi! Sama jeden.
Ten znowu się rozdzielił, teraz znowu gdzieś teammate'a.
Sama.
Nie no, nie za beka.
Kazama już nie daje rady. Kazama!
No co? Pij te poty i nie gadaj, pij poty.
Mam siła. Kazama to uczyłem, bo wygramy solo!
Weź Matca ma Kacpix, ale miej go gdzieś, on się to miał gdzieś.
Wyjdź w górę!
Każdy gra solo.
Kasi, górę, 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 chodź, chodź, chodź!
Dołem, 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 dołem.
Nie! No nie podniosłem.
Ten nie wie, co się dzieje.
Mordo! Gdzie ty jesteś? Dobra, jestem solo.
Coca-Coli. O, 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 o.
Hop, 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 hop.
Dobra, jedę.
A on leży, Smalczyk, haha!
Dobra, to jest jakiś bot, więc ja muszę go zabić. No nie! Kielmowska. Jakiś, jakaś typiara, ona jakaś ty, typiarę podrywa. Ale że nie trafiłem?